Otwieram waszą czakrę gardła na to, żebyście mówili, co czujecie, żebyście się nie bali prawdy, żebyście mówili i stąpali pewnie w swoim życiu, pewnym krokiem, zawsze otwarci, uśmiechnięci, radości. I zero nieśmiałości, zero niepewności, wielka pewność, miłość waszego życia. Wasza czakra jest aktywna. Wchodzimy w waszą czakrę trzeciego oka, intuicyjność, jasnowidzenie, czucie, informacje. Wszystko widzisz, wszystko wiesz. Twoja czakra jest otwarta. Otwieram twoje trzecie oko, żeby prowadziło twoje życie czule i bezpiecznie i chroniło przed tym, co niekorzystne dla ciebie i twojego jestestwa. A teraz, kochani, najważniejsza czakra, moja ulubiona, czakra gardła. I teraz założę wam wszystkim piękną koronę złotą. Niech każdy z was wyobrazi sobie świetlistą złotą koronę. Nakładam wam koronę, koronę, koronę wam nakładam. Łączę was z najwyższym ja, z źródłem, z Bogiem. Nakładam na was koronę, koronę połączenia z niebem. Od tej chwili przez tą koronę wchodzi do ciebie złote światło. Idzie teraz przez twoją głowę, do, wchodzi do oka trzeciego, do czakry gardła, serca, splotu sakralnej podstawy. To się dokonało, to się dokonało, to się dokonało, to się dokonało. Dokonało się. Chrystus, miłość, aktywacja. Uzdrawiam wasze życia, wasze serca. Chrystus, Chrystus.
Miłość. Aktywuję miłość. Wysyłam światło. Aktywuję miłość. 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 Kochani, wibracje są dwanaście tysięcy w tej chwili. Połączyłem się z wszystkimi wymiarami miłości ze źródłem. Wysłałem wam ogromne kody. Na pewno czuliście coś niewytłumaczalnego. Spokojnie, poszło do was ogrom światła i kodów miłości. Witam serdecznie. Witam cię, Mateuszu. Witam wszystkich. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko wspaniale, Mateuszu. Mają chodzić, bo weszło w was energia kundalini, kochani. Energia kundalini jest to niesamowita energia. Coś pięknego. Kochani, wiecie, co to jest kundalini? Jest to potężny energetyczny zabieg. Czekajcie, odpiszę wiadomość pani. Mm. Jest to poważny, bardzo, znaczy poważny, potężny zabieg energetyczny. Nawet wyczuwalny online, przez kamerkę, przez telefon, przez telefon, jeżeli ktoś to mądrze poprowadzi i prosto z serca. A natomiast oczywiście takie przepiękne efekty kundalini są najpiękniejsze na żywo w obecności prowadzącego, w tym wypadku mnie, gdzie w sposób bardzo subtelny, pełen miłości prowadzę Ciebie przez każdą czakrę i doprowadzam do całkowitego oczyszczenia Twojego życia. Bardzo często na żywo wpadasz w płacz, takim jakby paraliż, całe ciało, ciało się trzęsie, płacze ze szczęścia, bo uwolniło ogromny ciężar życia. To jest coś niesamowitego, niesamowite przeżycie dla Ciebie i dla mnie. Energia kundalini jest bardzo potężną formą energii życia, która spoczywa, która jest właśnie uśpiona tam, tam gdzie jest kręgosłup, u podstawy kręgosłupa, w okolicach tak zwanej czakry podstawy. Więc to wszystko jest mega aktywowane. Teraz was troszeczkę tak zasiliłem, żebyście się lepiej czuli, kochani przyjaciele, tutaj w tej przestrzeni. Będę się wam starał robić takie częściej live'y zbiorowe uzdrowienia, żeby jak najwięcej energii płynęło do was. Miłości, szczęścia, radości.
Ech. Niedługo, kochani, to jest kompas duchowy. On bardzo łączy przez te swoje symbole tutaj z energiami miłości, z energiami z wyższych innych światów. To jest taki klucz, który otwiera właśnie portale. Te dobre oczywiście. I zamówiłem takich medalików bardzo dużo. Jeżeli ktoś będzie gotów i będziesz gotowy dostać taki medalik, warunek jest taki, że musisz być naprawdę pełen serca i miłości. Wtedy on będzie z tobą działał i będzie ciebie chronił. On tylko chroni osoby, które mają wielkie serca, czułe, dobre i wrażliwe. I to jest taki właśnie wisiorek, który jakby chroni naszę wrażliwość, nasze serce, bo niestety jesteśmy narażeni na nienawiść ludzką, ataki, podczepy, zombie, demony. I właśnie ten medalion bardzo chroni nas przed takimi wpływami negatywności, kochani ludzie. I każdy z was będzie mógł e, sobie u, na, u mnie zamówić, ja ci go wyślę pod wskazany adres. Mm, nie, już są, kochani, w drodze, bo ja ich zamówiłem wiele wzorów. Wszystkie mają ten sam styl. Są bardzo piękne, archanielskie, z kodami, wielowymiarowe. Na tym jest zakodowany język kosmiczny, kochani. To nie widać z bliska, ja wam pokażę. To taki, taki kompas i każda strzałka to jest inny wymiar do innych światów miłości. I on bardzo się łączy z sercem. Kochani, demony cały czas są, wszędzie do wszystkich przychodzą. Ja też cały czas mam ataki demoniczne, ale sobie radzę, ja się nie boję tego wszystkiego. Więc ja to wszystko na bieżąco oczyszczam. Wiecie, serca drogie? Naprawdę. Chce mi się iść tańczyć, kochani, na rynek chyba polecę. Czy kochani idzie ze mną? Mam iść sam? Dobrze, kochani, będę kończył ten live powoli. Idę odpocząć sobie. Życzę wam wszystkiego wspaniałego. Dziękuję. A na imprezie tam na, na dachu jubilatu, tak masz na myśli? Dziękuję bardzo. Chyba to jest, kochani, coś z imprezy zrobiliśmy, wiesz?
Dziękuję, kochani. To Agnieszka, wyślij wiadomość do mnie. Telefon masz na TikToku z datą urodzenia i przygotuję dla ciebie odczyt, więc wysyłaj. Jesteśmy już wszyscy bezpieczni. Wysłałem ogrom wam takiej energii, naprawdę miłości, która bardzo was będzie wszystkich chronić po tym live'ie. Więc dzisiaj był dwudziesty, znaczy dzisiaj jest jeszcze dwudziestego pierwszego września, wydarzenie kosmiczne. Zakończył się cykl osiemnastoletni, który zdarza się raz na osiemnaście lat. Zatrzymał się czas stary, wszystko co stare odchodzi, złe, boli, cierpi, rody, wszystko odchodzi w zapomnienie. Teraz idzie tylko dobro, a ten, kto krzywdził, właśnie przyszedł jego sąd ostateczny i zapłaci za wszystkie krzywdy ludzkie. I to się już dzieje. Pamiętajcie, nie wolno kogokolwiek krzywdzić w żaden sposób, bo wróci do ciebie natychmiast. Jesteśmy chronieni, ludzie miłości i serca. I kończymy ten live. Dziękuję, jestem wdzięczny, to się dokonało. To się dokonało. Jesteście wszyscy wspaniali. Bardzo was serdecznie pozdrawiam i kocham. Może tylko Marta dołączy do live'a? Marta już jest na live'ie. Przyjdziesz tylko, nie dołączyć.
Nie, ja nie przyjdę, no sorry, sorry, kochanie, no ja już jestem dzisiaj na czasie.
Zastanawiam się właśnie. Czy kaka, to jeszcze może, jeszcze może przedłużę dziesięć minut, tylko zastanawiam się. Zobaczymy coś.
A to robi live'a?
No chyba tak, ale nie wiem, czy będzie chciał się połączyć.
To weź, wyślij mu to.
Zaprosiłem, zobaczymy. Tak mówię, że kochani, może ktoś się połączy, a może nie, a jak nie, to i uciekam um, zająć się pieskami. Chyba nie może, może z kimś prowadzi. Dobra. To kochani, trzymajcie się, kocham was bardzo. Pa, pa.